Kojarzycie film Indiana Jones? Pierwsze trzy jego części to kultowa trylogia mojego dzieciństwa. To właśnie realny pierwowzór Indiana Jonesa odkrył siódmy współczesny cud świata, czyli Machu Picchu. Będąc w Peru, nie wypada pominąć to magiczne miejsce, aczkolwiek jak się okazało na miejscu, nie da się tam dostać bez wykupienia biletu co najmniej miesiąc wcześniej. Mimo tego i wielu innych przeciwności losu, o których opowiem w trakcie tego odcinka, udało mi się tam wejść i możecie to przeżyć razem ze mną. A jak to zrobiłem? Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry Państwu. E, najpierw, najpierw pokażę Wam, jak położona jest ta miejscowość. Po prostu to zapiera dech w piersiach, nawet sam dojazd tutaj e, zapierał dech w piersiach, nawet mi, a ja nie jestem taki bardzo wrażliwy. Zobaczcie, tutaj dookoła. Z jednej strony macie pasmo Andów, które sięga uch, po hen, hen horyzont. Odwracam się w drugą stronę i kolejne pasmo.
Good morning, ladies and gentlemen. This is a call for the following passengers.
Tak wygląda poczekalnia. Ta pani, co machała na zewnątrz, była prawdziwa. Ten, ten jest mniej prawdziwy. <laughs> Buenos días. No, no necesito, gracias. Necesito comer. <laughs> ¿Y esto qué significa de Itzel de dos letras? ¿Qué significa?
Ah, para bajar con las letras es.
Nombre de... Co
Dependiendo por las letras vamos a bajar. ¿Qué letra tiene? ¿Sabe qué letra tiene?
ah, ok. Eh, de, co de coche? ¿De tren?
De coche, de tren, sí.
No, no, no sé.
¿Me permite su ticket del tren, por favor?
To fajnie, czyli te, te panie przebrane za kobiety z, w ludowe stroje Inków demonstrują numer pociągu, bo tych pociągów trochę tutaj jest. I dosyć ładnie to wygląda. Zobaczcie, jak wygląda tutaj ta, ta poczekalnia. I te góry dookoła. Super. Przynajmniej jest porządek i każdy wie, gdzie ma iść. <laughs> Aż ludzie wszyscy filmują. <laughs>
Buenos días.
Jest. Powiem wam, że sam pociąg wygląda naprawdę zajebiście, nie? I to jest ten, to jest ta najtańsza wersja, ekonomiczna. Całe przeszklone okna, nawet kurczę okna na dachu, więc póki co jest super, ruszamy.
Da. Jakiś wielki bazar. No tak, ale jak to, jak to przy dworcach kolejowych, nie? I tu jest jakaś kolejka. O Boże, ona ma kilometr. Ciekawe, czy to jest ta kolejka, w której ja będę musiał stać. Widzę, że tutaj sporo ludzi z tego pociągu idzie tą trasą, więc chyba idę dobrze. Centro Cultural Machu Picchu. To jest chyba to. Es para hoy, ¿sí?
Hoy, hoy se paga a las cuatro de la tarde.
Cuatro aquí? O. Jest sezonem, bo sezon jest od do października i rek pięćdziesiąt sześć. To, co mogę zdecydowanie polecić, to śniadanko z takim widokiem. Jest omlecik, więc jest białko, tłuszcz. Wczoraj, jak widzieliście, byłem na wycieczce quadami. Byłem cały e, zakryty, miałem kask, miałem odkryte, nie, nie dali nam tylko rękawic, miałem odkryte tylko rękawice. I nie było wcale gorąco. Zobaczcie, jak wyglądają ręce. Zjarane, czerwone ręce. Obydwie ręce zjarane. Tak więc y, słońce w okolicach równika, nawet jak nie jest gorąco, daje się we znaki. Daje się we znaki. To właśnie tutaj powstają te wszystkie pocztówkowe zdjęcia, które widzicie w socialach. Zobaczcie. Z tego miejsca, gdzie jestem, warto było powiedzieć tą szaloną historię, która się wydarzyła w ciągu ostatnich dwóch dni, która sprawiła, że tu się w ogóle dostałem. Jak wiecie, nie miałem biletów do Machu Picchu kupionych online, co zdecydowanie polecam przed przyjazdem tutaj. Jednak typ mojego podróżowania niestety w pewnych przypadkach wyklucza e, planowanie w stu procentach i nie jest to możliwe, podróżując po tak dziwnych, niebezpiecznych i nieszablonowych miejscach, zaplanować sobie wszystko. Okej, zero wymówek. Nie miałem biletu. W Limie powiedzieli mi, że moje najbliższe możliwe bilety do dostania są na za trzy tygodnie na najgorsze trasy widokowe w Machu Picchu. No i stwierdziłem, że chyba sobie to odpuszczę. Potem zacząłem grzebać głębiej. Okazało się, że można kupić bilety na miejscu. Będąc w Cusco, trzeba, trzeba wstać rano, powiedzmy o trzeciej w nocy lub o drugiej w nocy, w zależności od tego, jaki to będzie autobus. Pojechać autobusem do miejscowości Ollantaytambo, o jakoś tak, ciągle ona mi się myli. <laughs> Tam wsiąść w pociąg, panoramiczny pociąg, który widzieliście. Z tego pociągu dojechać do miejscowości Aguas Calientes lub zwaną Machu Picchu Pueblo. Tam pójść prosto z dworca do Ministerstwa Kultury, do oddziału Ministerstwa Kultury zlokalizowanym w Machu Picchu Pueblo, pobrać numerek do kolejki I ten numerek przyporządkujecie do, e, do kolejki popołudniowej. Następnie zwiedzacie sobie Machu Picchu Pueblo, czy Aguas Calientes, jak zwał, tak zwał. I stawiacie się na określoną godzinę w kolejce, gdzie jest obsługiwane sto osób. To poszło bardzo szybko, bardzo sprawnie. Stawiłem się o czwartej, miałem numer sto siedemdziesiąt sześć, pierwsza setka była obsługiwana o trzeciej, druga setka o czwartej. Poszło bardzo szybko. Po siedemnastu minutach czekania w kolejce i załatwiania sprawy przy kasie dostałem bilet na najlepszą możliwą trasę, która jest wyprzedana na półtora miesiąca naprzód. Więc tak dokładnie to trzeba zrobić proceduralnie, jeżeli chcielibyście przyjechać do Peru i z-, zwiedzić Machu Picchu na spontanie, bez przygotowania. A jako że kupiłem bilet na autobus i na pociąg w jedną stronę jedynie, bo nie wiedziałem, o której mi się uda odwiedzić, na którą godzinę i na który dzień uda kupić bilety, oczywiście byłem nieprzygotowany na podróż powrotną. <clears throat> Miałem tylko hotel na jedną noc, bo zawsze jak do, docieracie tutaj na miejsce, możecie kupić bilety dopiero na następny dzień, czyli musicie spędzić jedną noc. W szczycie sezonu także to jest możliwe. Czasami podobno, gdy jest bardzo, bardzo dużo turystów, udaje się kupić bilety dopiero na, e, za dwa dni. Ale rzadko to się zdarza. Dalej odebrałem bilet. <laughs> I tutaj historia się nieco komplikuje. Odebrałem bilet, wracam uśmiechnięty, idę kupić sobie bilet na pociąg na dzień następny, czyli na dzień dzisiejszy. I w kasie dowiaduję się, że miasto Cusco zostało odcięte od świata, że Peru protestuje i zamknęli wszelkie drogi, nie jeżdżą taksówki, autobusy, jeżdżą tylko pociągi i latają samoloty. A że ja jestem w miejscowości, w której mieszka tylko cztery tysiące mieszkańców na stałe, to musiałem podjąć w godzinę lub dwie decyzję, czy... Okej. Nie wolno, nie wolno tutaj nagrywać, więc muszę się schować. Czy zostaję i możliwe, że utknę tutaj na dwa trzy dni i nie będę mógł wrócić do Cusco, gdzie zostawiłem swój bagaż. I to niszczyłoby moje całe dalsze plany, ponieważ zamierzam odwiedzić najwyżej położoną osadę w Peru i najbardziej niebezpieczne miasto w Peru i w Ameryce Południowej. Lub zostać, obejrzeć Machu Picchu, ewentualnie spędzić tutaj jeden lub dwa dni więcej, popracować sobie na laptopie, no i zobaczyć, co dalej i wymyślać, yy, wymyślać mój plan na nowo. Zdecydowałem, że zostaję. Niewątpliwie pomogła mi w tym poznana kelnerka w knajpie, która stwierdziła: oj, zostań, zaopiekuję się tobą. No i wyszło tak, że zostałem. Faktycznie się mną zaopiekowała. Po pracy się spotkaliśmy, poszliśmy na imprezę. I jak to się wszystko skończyło? Skończyło się tak, że poszedłem na tą imprezę i zaspałem na Machu Picchu. Ta historia jest szalona <laughs> i śmieszna tak naprawdę. Sam się z siebie śmieję. Ale ma szczęśliwe zakończenie, bo tak naprawdę miałem bilet na dziewiątą, obudziłem się o dwunastej, żaden budzik nie był mnie w stanie obudzić po czterdziestu ośmiu godzinach bez snu i po jeszcze po imprezie i po kilku drinkach. No i poszedłem do tego Ministerstwa Kultury zapytać, o co kaman, e, co mogę zrobić, czy potrzebuję bilet na kolejny dzień, czy nie. I stwierdzili, mówi, idź w kolejkę do autobusu, znajdź gości z takim logiem Ministerstwa Kultury, pogadaj z nimi, będzie dobrze. Poszedłem, zrobiłem usłużną minę kota ze Shreka, jak ją pamiętacie, to ona wygląda tak.
I wpuścili mnie na autobus, potem dojechaliśmy do Machu Picchu. Ustawiłem się w kolejkę do kasy, dwadzieścia minut. Pani na mnie spojrzała, mówi tak. Patrzy, dziewiąta godzina? cztery godziny spóźniony? No sorry, no. <laughs> Trochę mi się pospało. I dobra, wchodź, nie? Więc jednak wszystko zależy od ludzi. A <clears throat> regulamin Machu Picchu stwierdza, że możesz się spóźnić jedynie trzydzieści minut. Potem nie masz wejścia. Więc oto jestem. Ta historia jest dla mnie śmieszna, edukacyjna na pewno. Trzeba wyciągać z niej głoski. A teraz zobaczcie, gdzie się znalazłem. Tam w dole, bardzo daleko jest ta wioska, którą widzieliście. Wioska Aguas Calientes slash Machu Picchu Pueblo. A tutaj jesteśmy na tych tarasach widokowych, na których wszyscy robią sobie te pocztówkowe zdjęcia na social media.
Nazwa Machu Picchu oznacza stary szczyt. Choć często nazywane zaginionym miastem Inków, tak naprawdę Machu Picchu było prawdopodobnie rezydencją dla elity lub świętym miejscem, a nie dużym miastem. Mieszkało tam około trzystu do pięciuset osób, głównie arystokracja i kapłani. Dla świata zachodniego zostało odkryte w tysiąc dziewięćset jedenastym roku przez Hirama Binghama, którego do miasta zaprowadził mieszkaniec lokalnej wioski, w której od dawna już wiedziano o tym miejscu. Ruiny są dziś w bardzo dobrym stanie, bo nie dotarli do nich nigdy Hiszpanie podczas swojej krwawej konkwisty.
No i przy okazji pierwszy raz od miesiąca usłyszałem język polski. Naprawdę, nie słyszałem ani przez chwilę, podróżując przez ostatni miesiąc po Kolumbii i po Peru, języka polskiego. Tutaj usłyszałem, cała, cała, cała grupa. Nawet użyczyli mi kapelusza do zdjęcia widokowego, więc za co, za to bardzo dziękuję i pozdrawiam. A tarasiki wyglądają tak. Turystów nie jest jakoś bardzo dużo. Limit wejść do Machu Picchu jest ograniczony do pięciu tysięcy osób dziennie. Z tego cztery tysiące biletów jest sprzedawane online i tysiąc na miejscu, w ten sposób, jaki, jaki zrobiłem ja. Sam ten widok jest naprawdę po-, pocztówkowy, ale to, co daje się mocno tutaj tak jakby we znaki i co porusza moje zmysły akurat, bo ja lubię takie rzeczy, to jest to, w jaki sposób to miasto jest tu położone. Zobaczcie, jak to wygląda dookoła. Zobaczcie, w jakim miejscu to jest położone. Dookoła. Miejsce wręcz niesamowite. I po dziesięciu minutach marszu jeszcze dalej okazuje się, że to są jeszcze wyższe tarasy. Można robić kolejne zdjęcia. Z czego, jak widzicie, ludzie ambitnie korzystają. Jak widzicie, kolejki do zdjęć są, <laughs> są spore, aczkolwiek ludzie, ludzie sobie wzajemnie pomagają, bo bardzo dużo ludzi jest tutaj, którzy zwiedzają też e, samotnie, tak jak ja. I sobie nawzajem wszyscy pomagają, robią sobie zdjęcia, więc to jest zawsze fajne przy takim e, podróżowaniu. Tutaj można sobie zrobić zdjęcia z najwyższej wysokości w tej trasie. I tu już mamy zejście na dół do miasta. Tutaj jest, tu już jest zamknięte, więc schodzimy na dół do miasta.
Nie wiem, o co tutaj chodzi, bo na bilecie facet mi pokazał zakaz drona, a ja miałem, mam kamerę na wysięgniku. Jak ja mam złożoną, to nikt się nie czepia, ale jak ją wyciągnę do góry, to zaraz mi robią uwagi. Tu, tu znajduje się u progu wejścia do miasta i na co tutaj warto zwrócić uwagę, jakie to są widoki położenia tego miasta w obie strony. Na moje prawo. Ciekawe, czy kamera, czy obraz to, to odda. I na moje lewo. Zobaczcie, jakie to są ogromne góry. Andy po prostu robią niesamowite wrażenie. Jesteśmy tacy przy naturze. Tacy. Uwaga, znowu słyszę język polski. Chyba jest wycieczka polska.
Pytał się lokalnych mieszkańców, no jak się nazywa to miejsce? A oni myśleli, że on się pyta o tą górę, więc mówią Machu Picchu.
Tak, to jest polska wycieczka, więc pozdrawiam. W ruinach Machu Picchu znaleziono bardzo mało śladów broni czy przemocy. Zamiast tego ładne kamienne rezydencje, kąpieliska, tarasy i miejsca kultu. Czyli bardziej takie spa z widokiem niż twierdza. To było jak górskie schronisko Inków deluxe. Hiram Bingham zabrał z Machu Picchu do U S A setki artefaktów, mumii i kości, co przez wiele lat wywoływało ogromne kontrowersje. Peru upominało się o zwrot przez prawie sto lat, aż w końcu właśnie w dwa tysiące jedenastym roku Uniwersytet Yale oddał Peruwiańczykom wszystkie zabrane artefakty. Są bardzo różne opcje wynajęcia przewodnika. Indywidualny przewodnik wczoraj mnie zaczepił na ulicy i zaproponował siedemdziesiąt dolarów. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Ja wolę zwiedzać na własną rękę i potem, i potem dopiero się dokształcić troszeczkę odnośnie danego miejsca, bo lubię być totalnie zielony, jak gdzieś idę. Wtedy jestem dużo bardziej zaskoczony, a potem sobie czytam i mogę wam dodać więcej, więcej informacji w montażu. Więc siedemdziesiąt dolarów prywatny przewodnik z grupą, no to wszystko zależy, do jakiego biura traficie i, i jakiej wielkości będzie grupa. I zobaczcie. Nikt jej nie przeszkadza. Stąd w końcu widzimy, gdzie mieszkam i gdzie być może będę musiał zostać parę dni. W mieście, w którym są tylko kafejki i kilka tysięcy osób. W bardzo urokliwym mieście, można sobie posiedzieć. Na szczęście mam laptopa i internet, więc mogę popracować. No ale niestety niszczy to mój dalszy plan. Sytuacja w Peru nie jest zbyt kolorowa. Ludzie protestują, ludzie protestują przeciwko działaniom rządu, który nic nie robi w związ-, w związku z rosnącą przestępczością, morderstwami, porwaniami, w szczególności w Limie. Ale oberwało się też w Cusco, gdzie dodatkowo dodali do tego jeszcze kilkudniowy strajk transportowy. Nic nie jeździ. Taksówki, prywatne transporty. Nie wiem, ile to musiałoby kosztować, żeby musiał się stąd dostać do Cusco z powrotem. Bardzo pewnie, bardzo dużo. Te ściśle i dokładnie funkcjonujące trasy, e, których w sumie jest kilkanaście, bo mają numery i cyfry, e, funkcjonują od pandemii.
I zmieniają się najczęściej jakieś dwa razy w roku, więc przyłóżcie się dokładnie, studiując rodzaj trasy, którą chcecie wybrać. Wczytajcie się. Strona jest tłumaczona na język angielski. Oficjalna strona Machu Picchu rządowa i to tam należy kupować bilety, nie od pośredników, którzy wezmą dwa razy tyle, a po prostu kupią dokładnie na tej samej stronie, na której wy możecie kupić. Link podaję tu. Właśnie doświadczyłem kolejnego nieszablonowego podrywu. Dziewczyny się namawiały między sobą: zagadaj go, zagadaj go o foto, zagadaj go, żeby zrobił nam foto. A ja mówię, a, <laughs> rozumiem hiszpański. No to oczywiście całe czerwone się zrobiły. Ja mówię, no nie ma problemu. Ja mówię, no dobra, zrobimy foto. A ona mówi, nie, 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 ja chcę z tobą i zrób twoim telefonem. Ja mówię, moim? Tak, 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 zrób twoim telefonem. Ja mówię, no dobra, no. Zro- zrobiły sobie ze mną foto. No i tak, a teraz mi wyślij na WhatsApp. Dziewczyny, gratuluję pomysłowości i pozdrawiam Sofii. Tak więc wyglądało w praktyce odwiedzenie jednego z siedmiu cudów świata. A w zasadzie to jednego z ośmiu, bo Angkor Wat w Kambodży został dodany na tą listę jakoś niedawno jako ósmy cud świata. Ósmy współczesny cud świata. Kończymy ten materiał bezpośrednio z tego urokliwego miasteczka. O, właśnie przejeżdża pociąg. A ja jestem w zasadzie na rzece. Polecam przyjazd tutaj. Pamiętajcie tylko o dwóch rzeczach. Kupujcie, rezerwujcie bilety z wyprzedzeniem, jeżeli macie taką możliwość. Jeżeli nie macie takiej możliwości, to dokładnie już wiecie, jak to zrobić dzięki mnie. Musiałem bardzo głęboko wyszukać te informacje w internecie, zweryfikować je na miejscu. Jest to możliwe, da się to zrobić, ale wymaga to sporo gimnastyki i trochę stresu. Udało mi się kupić bilety na pociąg i na autobus na dzień jutrzejszy. Dzisiaj ten ogólnonarodowy strajk i zamknięcie Cusco powinno się zakończyć, więc wracam do Cusco. Idę teraz na lody, na kawę, do hotelu trochę popracować i się w końcu wyspać. Tutaj kończymy i z tego momentu już zapraszam Was na to, co się będzie działo dalej, ponieważ jestem, jestem dwa dni, o już, już ten, policja mnie stąd wygania. Jestem dwa dni spóźniony, ale mam nadzieję, że uda mi się zrobić to, co planowałem. Zamierzam zrobić materiał swojego życia. Jadę w najbardziej niebezpieczne miejsce w całej Ameryce Południowej. Do zobaczenia.